Od zawsze kochałam tworzyć, przekształcać pomysły w coś namacalnego. Ta historia zaczęła się od stołu w wynajętym garażu. To miała być tylko odskocznia, ale szybko zrozumiałam, że nie chcę robić niczego innego. Cześć, jestem Asia, a to jest Szyszka. Rzuciłam pierwsze studia i założyłam firmę. Nie dlatego, że tak było łatwiej, tylko dlatego, że wiedziałam, czego chcę. Tworzyć coś z duszą. Coś, co ma sens. Coś pięknego, w czym mogę wyrazić siebie. Dziś nie robię tego sama. Jesteśmy zgranym zespołem ludzi, którzy wyznają podobne wartości. Razem tworzymy rzeczy unikalne. W Szyszce łączymy rzemiosło z technologią. Każdy detal to świadoma decyzja. Każdy przedmiot powstaje w odpowiedzi na realną potrzebę. Nasze meble to trwałe, funkcjonalne formy, które odzwierciedlają Twój styl życia. Proste w formie, mocne w wyrazie i gotowe na wszystko, co przyniesie przyszłość. To właśnie Szyszka. Rzeczy z duszą, zrobione przez ludzi z pasją. Dobrze, że jesteś. Rozgość się.